Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć przekątnej kwadratu wysokości pola trójkąta równobocznego. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. I co my tutaj mamy? Otóż tu mamy przekątną kwadratu i widzimy, że tworzy nam się tutaj trójkąt równoramienny o boku A i przekątna to D. I mamy na nią stały wzór. Przekątna kwadratu to A pierwiastek z dwóch, czyli pierwiastek z dwóch z boku. Natomiast gdy mamy wysokość w trójkącie równobocznym, tutaj oczywiście każda krawędź ma taką samą długość, te, te boki nasze A, i mamy wzór A pierwiastek z trzech przez dwa oraz pole. My znamy wzór oczywiście na pole trójkąta A razy H przez dwa, ale tutaj dowiadujemy się, że nie potrzebujemy wysokości, gdy jest to trójkąt równoboczny. I mamy wzór A kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. Przejdźmy zatem do zadań. I pierwsze zadanie. Oblicz długość przekątnej kwadratu o boku. Mamy doliczyć się D, czyli przekątnej, i mamy tutaj kwadrat, czyli jak tutaj sobie wrysujemy, o boku. Tak jak mówiłam wcześniej, mamy tutaj oczywiście trójkąty. I tutaj zakolorowałam Wam na żółto te nasze boki, czyli A. Podstawiamy tą wartość, którą nam podali, na to miejsce i otrzymujemy po prostu dwa pierwiastki z dwóch, bo to prosty przykład. Tutaj analogicznie będzie pięć pierwiastków z dwóch, bo A wynosi pięć. Gdy A wynosi jeden, to robimy jeden razy pierwiastek z dwóch, a to oczywiście tylko dwa pierwiastki z dwóch. Gdy jest ułamek, to pierwszy ułamek doklejamy pierwiastek. A jak mamy dwa pierwiastki, to możemy sobie zrobić pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch, to oczywiście pierwiastek z czterech, a to będzie dwa. Czyli przekątna dla tego boku wynosi dwa. Tutaj mamy pierwiastek z trzech, no to znów będziemy sobie to wymnażać. Nasze a, pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch. Działamy sobie tutaj pod pierwiastkiem i mamy pierwiastek z sześciu. Gdy mamy liczbę pierwiastek, oczywiście podstawiamy to wciąż jako całość, ale będziemy tylko wymnażać liczby pod pierwiastkami ze sobą. Zatem tutaj mamy dwa pierwiastki z dziesięciu. Tak samo jest oczywiście, gdy mamy ułamek. Tu będziemy mieć zero przecinek dwa pierwiastka z siedmiu razy pierwiastek z dwóch i otrzymujemy najpierw liczbę, a pod pierwiastkami sobie wymnażamy.
I drugie zadanie. Oblicz długość boku kwadratu o przekątnej. I tutaj mamy łatwiejsze i trudniejsze podpunkty. Zaczynamy oczywiście od tego prostszego. Mamy tutaj na miejscu A jest trójka, jest pierwiastek z dwóch, czyli to jest nasze A. Zatem A wynosi trzy. Tutaj nie ma nic, więc jeden razy pierwiastek z dwóch to pierwiastek z dwóch. Nasze A wynosi jeden. A tutaj z takiego zapisu mamy jedną trzecią. Dlaczego? No bo jak to wymnożymy razy pierwiastek z dwóch, to nam to wskakuje do góry, a jeden razy pierwiastek z dwóch to po prostu pierwiastek z dwóch. No i tutaj zaczyna się lekka klęska, bo nie mamy pierwiastka z dwóch. I jak my to zapisujemy? Podstawiamy tą naszą czwórkę do wzoru i mamy cztery równa się a pierwiastek z dwóch. I zawsze jest ten sam sposób działania. Dzielimy na pierwiastek z dwóch i odwracamy. A równa się cztery przez pierwiastek z dwóch. Usuwamy niewymierność z mianownika, czyli wymnażamy tu razy pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z dwóch. Dlaczego? Bo pierwiastek z dwóch dzielony na pierwiastek z dwóch to jest po prostu jeden. I dzięki takiemu zapisowi jesteśmy w stanie usuwać niewymierności z mianownika. U góry pierwiastek doklejamy. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to pierwiastek z czterech, czyli dwa. Jak możemy to skrócić, to oczywiście to zapisujemy. Mamy tutaj dwa pierwiastki z dwóch. No to teraz tutaj. Tak jak mówię, wszędzie jest taki sam schemat. Dzielimy i odwracamy. Usuwamy niewymierność z mianownika. I jak się nie da skrócić, to możemy to tak zostawić. Oczywiście jak zapiszecie, że to jest trzy i pół pierwiastka z dwóch, to nic złego się nie stanie. Ale nie należy tego skracać. Hop. No to jeszcze zostaje nam, gdy mamy pierwiastek z pięciu, to to sobie pousuwajmy. I mamy pierwiastek z pięciu równa się a pierwiastek z dwóch. Dzielimy na pierwiastek z dwóch i odwracamy. Ten pierwiastek z pięciu jest u góry. Dzielimy na pierwiastek z dwóch, usuwamy niewymierność z mianownika. Tutaj wymnażamy pod tym pierwiastkiem, a na dole mamy dwa. Czyli jest to pierwiastek dziesięciu przez dwa. Teraz przechodzimy sobie już do trójkąta równobocznego i mamy treść zadania. Oblicz długość wysokości trójkąta równobocznego o boku, czyli inaczej o podstawie.
Ok. Tu mamy wzór na tą wysokość. Znów to są te prostsze zadania, czyli podstawiamy pod A, w tym przypadku sześć i resztę przepisujemy. sześć na dwa da się skrócić, to będą trzy pierwiastki z trzech. Za A podstawiamy dwa, resztę przepisujemy. dwa na dwa to jeden, czyli zostaje nam tutaj pierwiastek z trzech. Teraz tutaj za A podstawiamy piątkę, reszta do przepisania i możemy tak to zostawić, chyba że nauczyciel wymaga, bądź nauczycielka, żeby tutaj wyciągać te całości, no to mamy dwa i pół pierwiastków z trzech. Teraz tutaj pierwiastek z trzech to jest nasze A, tu jest pierwiastek z trzech ten na dwa. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to pierwiastek z dziewięciu, a pierwiastek z dziewięciu to trzy. Drugie to już w całości wyciągamy. No to teraz tutaj całe nasze A, pierwiastek z trzech, no i dwa. Liczba z liczbą nam się skraca, zostaje dwa, natomiast pod pierwiastkami wymnażamy. dwa razy trzy to pierwiastek z sześciu. No to teraz będzie trudniej. I oblicz długość boku trójkąta równobocznego o wysokości. I tutaj w tym miejscu jest nasze A. To znaczy, że A wynosi pięć. A co w takim przypadku? No tutaj już trzeba sobie to wyliczyć albo zapamiętać, że wymnożymy to razy dwa, bo tu jest na pół i to jest jaka liczba na pół daje nam trzy i pół, siedem. Natomiast jak już mamy taki zapis, to już na pewno trzeba podstawiać. Za H podstawiamy pierwiastek z trzech do wzoru, resztę do przepisania. Usuwamy mianownik, robimy razy dwa. Tutaj dwójkę doklejamy, tutaj dwójka znika i dzielimy przez pierwiastek z trzech, który jest z jednej i z drugiej strony. Czyli tu zostaje dwa, a tutaj a. Czyli a jest równe dwa. Tutaj nie mamy pierwiastka, ale działamy dokładnie tak samo. Jest osiem, tutaj a pierwiastek z trzech na dwa. Najpierw usuwamy mianownik, wymnażamy razy dwa, z tego się zrobi szesnaście. Dzielimy na pierwiastek z trzech i odwracamy. Czyli mamy a, szesnaście na pierwiastek z trzech i tak jak wtedy usuwaliśmy niewymierność z mianownika, wymnażając pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z dwóch, to zrobimy tutaj pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech. I mamy szesnaście pierwiastków z trzech na trzy. I tyle wynosi to a.
I jeszcze dwa przykłady do tego zadania. To tak samo. Podstawiamy tutaj za to h pierwiastek z dwóch, resztę wzoru, wymnażamy razy dwa. Tutaj doklejamy tą dwójkę, dzielimy na pierwiastek z trzech i odwracamy. Wymnażamy razy pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech i dwójkę przepisujemy, pod pierwiastkiem wymnażamy, a na dole będzie trzy. Nie skraca się, więc tak to zostaje. To teraz tu. sześć na trzy nam się skraca, czyli mamy dwa pierwiastki z piętnastu. Ok, no to teraz sobie tutaj wkraczamy już w pole trójkąta równobocznego i mamy treść zadania. Oblicz pole trójkąta równobocznego o boku. No i znów tutaj podstawiamy to sobie wszystko do wzoru na pole, czyli ten prostszy sposób, bo mamy podane od razu bok. I to bierzemy do kwadratu, potem jest pierwiastek z trzech na cztery. trzy razy trzy to dziewięć, pierwiastków z trzech przez cztery. I byłoby fantastycznie, abyście tutaj zapisywali, że są to jednostki kwadratowe, bo nie mamy ani centymetrów, ani milimetrów i tak dalej. Więc trzeba pokazać, że pole jest w jednostce kwadratowej. To teraz tutaj dwa do drugiej, pierwiastek z trzech przez cztery. I pamiętajcie, że w kolejności wykonywania działań w pierwszym robimy potęgowanie, więc mamy dwa razy dwa to cztery, pierwiastki z trzech na cztery, czwórki nam się skracają, zostaje nam pierwiastek z trzech jednostek kwadratowych. A co jak mamy tak? Otóż bierzemy całe a do potęgi drugiej, bo to jest całe a do potęgi drugiej. I za pierwiastkiem, czy za nawiasem mamy jeszcze pierwiastek z trzech, no i tutaj oczywiście na cztery. I ta potęga tyczy się nam zarówno dwójki, jak i trójki. Czyli mamy dwa razy dwa to cztery.
Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to pierwiastek z dziewięciu, a pierwiastek z dziewięciu to trzy. A najlepiej pamiętać wzór, że jak mamy pierwiastek z a do potęgi drugiej, to daje nam to, co mamy pod tym pierwiastkiem. Na przykład, jak mamy pierwiastek z trzynastu do potęgi drugiej, to to jest po prostu trzynaście. Zatem z tego mamy trzy, ale uwaga, jeszcze jest to, więc razy pierwiastek z trzech przez cztery. Skracamy sobie, zostaje nam trzy pierwiastki z trzech jednostek kwadratowych. I teraz taki hardcore. trzy pierwiastek z pięciu na dwa do drugiej, pierwiastka z trzech przez cztery. No to lecimy. trzy do drugiej dziewięć. Pierwiastek z pięciu do drugiej na mocy tego wzoru pięć. dwa do drugiej cztery. Pierwiastki z trzech przez cztery i to, moi mili, się nie skraca. Zaraz Wam udowodnię dlaczego. Wymnażamy sobie tutaj górę. Mamy czterdzieści pięć pierwiastków z trzech przez cztery. I my tutaj mamy dzielenie na cztery. To są ułamki, więc możemy to sobie zamienić na mnożenie i tą liczbę odwrócić. Czyli to będzie razy jedna czwarta. I wtedy widzimy, że nam się to nie skraca. Tylko będziemy mieć czterdzieści pięć pierwiastków z trzech przez szesnaście jednostek kwadratowych. Oblicz bok trójkąta równobocznego o polu. I tutaj mamy w tym miejscu a kwadrat, czyli jaka liczba do potęgi drugiej daje nam dwadzieścia pięć, będzie to pięć. Albo oczywiście można tutaj było zrobić odwrotne działanie do potęgowania, czyli pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć. Tutaj już tak się nie da, należy to wymnożyć jeszcze, pod, jeszcze spierwiastkować. Więc tutaj jest troszeczkę więcej roboty, można się pomylić. Podstawiamy pod wzór. sześć pierwiastków z trzech, bo to jest nasze pole, i reszta wzoru. A kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. Usuwamy mianownik, czyli wymnażamy razy cztery i mamy dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech równa się a kwadrat pierwiastków z trzech. Dzielimy przez pierwiastek z trzech i z jednej i z drugiej strony on nam znika, także mamy dwadzieścia cztery a kwadrat. Nasza niewiadoma nie może być do potęgi drugiej, zatem to pierwiastkujemy i mamy a równa się pierwiastek z dwudziestu czterech. Już prawie koniec, ale należy tutaj zauważyć, że jesteśmy w stanie wyciągnąć dwójkę spod tego pierwiastka. Dlaczego? Bo dwadzieścia cztery jesteśmy w stanie przedstawić za pomocą mnożenia cztery razy sześć.
I z czwórki wyciągamy właśnie tą dwójkę, o której wspominałam. No i tu mamy pierwiastek z sześciu. To teraz tutaj mamy dwanaście, a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery razy cztery, czterdzieści osiem, a kwadrat pierwiastka z trzech. Dzielimy to sobie na pierwiastek z trzech i mamy a kwadrat i czterdzieści osiem na pierwiastek z trzech i tutaj razy pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech usuwamy niewymierność. Do góry pierwiastek z trzech doklejamy, na dole będzie trzy. czterdzieści osiem na, na trzy to jest szesnaście pierwiastków z trzech. Tu jeszcze oczywiście mamy z tego potęgę, to jest taki hardkorowy przykład. Uważam, że takiego nie dostaniecie, bo musimy to jeszcze spierwiastkować. Czyli by było a równa się pierwiastek z szesnastu i pierwiastków z trzech. Ale w razie czego wiecie, jak to wyliczyć. To teraz przed nami pierwsze z dwóch zadań podsumowujących trójkąty równoboczne. I mamy oblicz pole trójkąta równobocznego o wysokości. I najpierw z wysokości musimy się doliczyć boku, bo to właśnie bok mamy w polu. Więc zapisujemy sobie wzór na wysokość. I pod tą wysokość będziemy tutaj podstawiać. Czyli mamy pięć pierwiastków z trzech równa się a pierwiastek z trzech przez dwa. Usuwamy mianownik, tu wymnażamy i dzielimy na pierwiastek z trzech, który z jednej i z drugiej strony, a wynosi dziesięć. I gdy mamy a, jesteśmy już w stanie na spokojnie policzyć sobie pole, czyli będziemy mieć dziesięć, bo to nasze a do potęgi drugiej, pierwiastka z trzech przez cztery, sto pierwiastków z trzech przez cztery i mamy dwadzieścia pięć pierwiastków z trzech jednostek kwadratowych. I ostatni przykład, takie samo zadanie, czyli najpierw wyliczamy sobie z wysokości bok, podstawiamy to po wzór na wysokość razy dwa, dzielimy na pierwiastek z trzech i odwracamy.
I uwaga, to nam się ze sobą skraca. Czyli tutaj będzie jeden, natomiast tu pod pierwiastkiem mamy dwa. Otrzymujemy z tego dwa pierwiastki z dwóch. A jeżeli nie jesteście przekonani do tej metody, no to mamy dwa pierwiastek z sześciu, pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech przez pierwiastek z trzech. Tutaj nam się to wymnaża, czyli mamy pierwiastek z osiemnastu, to mamy oczywiście trzy. Pierwiastek z osiemnastu rozbijamy na, to jeszcze będzie w liczniku, na dziewięć razy dwa, z dziewiątki wyciągamy trójkę, pod pierwiastkiem zostaje nam dwa, tutaj trzy, to się skraca, no i mamy dwa pierwiastki z dwóch. Ok. Podstawiamy sobie teraz to tutaj, czyli dwa pierwiastki z dwóch do potęgi drugiej, pierwiastek z trzech przez cztery. No i mamy dwa do drugiej to cztery, pierwiastek z dwóch do drugiej to dwa, pierwiastek z trzech zostaje, tutaj czwóreczka, one nam się skracają i otrzymujemy dwa pierwiastki z trzech jednostek kwadratowych. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.